Naturalnie jako, jako struktura państwowa może pan spróbować zmusić samorządy albo jakoś wymusić na rynku niższe ceny działek w mieście. Tak? No będzie to bardzo takie rynkowe i będzie to, Bronisław Wildstein się ucieszy. Ale ja chcę powiedzieć, że to jest, że to jest troszeczkę tak, że mniej więcej podobny procent mieszkańców wsi ma bardzo wiele państw Unii Europejskiej. Krajem, w którym przyby-, przybywa ludzi na wsi, to jest także Wielka Brytania. Finowie są tak jak my, północne, no może nie, Włochy chyba tam jest jakieś koło trzydzieści procent, może dwadzieścia parę. No Grecja, Portugalia, ale powiedzmy nie są zamożne. Natomiast Irlandia ma nawet więcej mieszkańców wsi niż Polska, a
To nie są te państwa, które pani wymienia jako wzorce.
Finlandia tak, jest dokładnie tak jak my. No, przyznam się szczerze, że Norwegia nie wiem, ale wydaje mi się, że ona jest bardzo, tylko to są nietypowe wsie, ale ona jest bardzo mało miejska i zurbanizowana, a Szwecję sprawdzę, jest rzeczywiście chyba poniżej trzydziestu procent. Ale to nie jest problem, bo proszę zwrócić uwagę, pan chce napisać, może powiem tak, socjologowie, badając modernizację, mogą to czynić w taki oto sposób, że rzeczywiście tak troszkę jak pan próbuje konstruować nieuchronność następstwa zdarzeń, opisują, co się działo w poszczególnych państwach, które rozwijały się dobrze gospodarczo, a przy okazji modernizowały, bo ja uważam, że modernizacja jest instrumentem, a nie celem. I możemy sobie rzeczywiście wtedy jakby porównywać, szukać sposobów, w jakie rozwiązywano problemy w różnych państwach, wiedząc, że w tym lub w tamtym przyniosły taki lub inny rezultat. Natomiast ja odmawiam i podtrzymuję, odmawiam pisania scenariuszy i odmawiam także panu profesorowi Zybertowiczowi, ponieważ ja zadaję pytanie, kto jest aktorem zmiany, bo przecież tak naprawdę mówimy o rozwoju i o zmianie. Tak jak pan profesor mówił, mówimy o problemach, które musimy rozwiązywać dzisiaj, bo są takie, w których nie trzeba szukać scenariuszy modernizacyjnych i wymyślać, tak jak Leszek Balcerowicz, pomysłu na, doktrynerskiego pomysłu na prowadzenie polityki właśnie modernizacyjnej. Bo to, co jest, ja, ja nie zgadzam się z taką wizją, że Platforma gra głównie w piłkę nożną. Nie, Platforma w gruncie rzeczy tym dyfuzyjno-polaryzacyjnym programem rozwoju realizuje rzeczywiście,
Ale to w przerwach.
znaczy jeszcze nie realizuje, ale szkoły już upadają, tak? Nie ma walki w, na poziomie Brukseli o, o jakby kontynuację w miarę korzystnego budżetu z myślą o państwach peryferyjnych. To nie jest tak, że nic się nie dzieje. Są pewne decyzje albo pewne zaniechania, które mieszczą się w tej wizji, która w tym polaryzacyjno Dyskusyjnym sposobie, bardzo liberalnym, bo to jest, tylko że to jest liberalizm wymuszony. To jest tak naprawdę inżynieria społeczna wedle liberalnej doktryny, wymyślona i stymulowana, bo to się samo nie stanie. W Polsce na wsi w tej chwili ludzi, demografowie ze względu na dzietność większą na wsi i mniejszą w mieście, przewidują, że nawet nam będzie przybywało mieszkańców wsi. Tak? Tak się rozwijamy. My możemy pomyśleć o instrumentach, które to zmienią, ale ja nie będę Balcerowiczem i nie będę pisać scenariuszy, ponieważ uważam ten pomysł, mnie bardziej odpowiada problem, znaczy ten sposób rozumowania, jakie mamy ważne problemy dzisiaj. Tak? Napiszmy sobie koszty takich lub innych decyzji. Co jesteśmy w stanie osiągnąć? Sprawdźmy w tym opisie modernizacji innych państw, co polityka rodzinna przyniosła tutaj, jakie są tego koszty, prawda? Czy jeżeli nawet skończy się finansowanie Unii Europejskiej, to my z naszego budżetu samodzielnie podejmiemy decyzję, żeby dokończyć jakieś inwestycje, inwestycje infrastrukturalne, albo będziemy wspierać obszary peryferyjne. To są nasze decyzje, za które jesteśmy odpowiedzialni i od tego nie ma ucieczki. Żaden scenariusz modernizacyjny, żadna doktryna inżynieria społeczna nas z odpowiedzialności za rozwiązywanie problemów w Polsce nie, zwią- nie, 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 nie uwolni. To, to po prostu tego się nie da zrobić. I ja myślę, że, i ja myślę, że tak naprawdę ta debata, której brakuje, no ja bardzo przepraszam, ja pana profesora Balcerowicza najbardziej kocham za to zdanie, które powiedział jako wicepremier, negocjując w Unii warunki wejścia Polski do Unii Europejskiej, że płatności bez, ja się nauczyłam tego na pamięć, płatności bezpośrednie będą pyrrusowym zwycięstwem rolników i klęską dla kraju. No mamy te płatności kilka lat, klęska jest rzeczywiście niebywała, a jak patrzymy na to, co się dzieje w rolnictwie, to takich zmian, jeśli chodzi o powiększenie przeciętnej powierzchni gospodarstwa, modernizacja tych gospodarstw, eksport polskiej żywności na rynki europejskie, nie surowców, makaronów, serów, czyli czegoś, czego byśmy nie przewidywali. W ogóle nie było problemu blokady naszej żywności w Rosji z punktu widzenia szukania rynków unijnych. Absorpcja środków unijnych na wsi jest najwyższa, wyższa niż, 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 niż funduszy strukturalnych. Dezagraryzacja, wymarzone, prawda, przez modernizu-, moder, modernistów, modernizujących Polskę, modernizatorów, tak, dziękuję.
Modernizatorów.
Pols-, polską wieś, czyli to, żeby na, na, na polskiej wsi coraz mniej osób głównie i wyłącznie utrzymywało się z rolnictwa, jest ogromne przyspieszenie. W ciągu tych kilku lat większe niż w ciągu tych kilkunastu po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Te płatności, które profesor Balcerowicz i bardzo wielu z elit opiniotwórczych traktowały jako na pewno zamrożenie, tak, wzmocnienie roszczeniowości, socjalności polskiej wsi i tak dalej, okazały się impulsem rozwoju. Więc może się mylimy. Może, może jest to kwestia dobrego instrumentu, tak, i, i sprawdzenia kosztów i, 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 i konsekwencji. Więc i, ja przyznam się szczerze, że i to jest odpowiedź także dla pana profesora Zybertowicza. I ja do pisania scenariuszy, bo dla mnie to jest kwestia, ja powiadam, tego, kto jest aktorem zmian. I jeszcze o tych stratach w P R L-u pan był łaskaw zapomnieć o, o, o polityce. Znaczy P R L zlikwidował nam nie tylko scenę polityczną, ale zlikwidował nam umiejętności polityczne, odpowiedzialność. Tak powiem, zdekonstruował państwo. My właściwie mamy do odbudowania znacznie więcej rzeczy niż tylko lukę gospodarczą, którą powinniśmy. Tak naprawdę mamy do odbudowania wspólnotę, państwo, scenę polityczną, demos, który jest świadom, ale największy problem mamy z elitami, dlatego że elity nie chcą ze sobą dyskutować. Znaczy nie dyskutują ze sobą. To, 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 to nie chodzi o scenariusze, o sposoby rozwiązywania problemu. To pan profesor powiedział, Balcerowicz po prostu wie, tu nie ma o czym, o czym mówić, tak? I, i ktoś, kto próbuje. No i jeszcze tylko tak, <laughs> przepraszam, ja to chciałam powiedzieć na początku, ale nie powiedziałam na temat roli tradycji w rozwoju gospodarczym. Przypomniałam sobie tę fantastyczną tradycję w Wielkiej Brytanii, w której przez wiele lat to był gwałt na prawach człowieka i obywatela. Dziedziczył tylko najstarszy syn. Taka, taki prosty prawny mechanizm. Proszę zobaczyć, co robił drugi, trzeci i czwarty i jaki nieprawdopodobny sukces gospodarczy Imperium Brytyjskiego to było to, że on wsiadał, bo to nie można było iść na Kresy, tak, ani na Polskę, bo to była wyspa, więc trzeba było wsiąść na statek i popłynąć do Australii, do Indii, do Stanów Zjednoczonych. Jeden prosty przepis. Dziedziczy majątek tylko najstarszy syn, czyli niepodzielna własność i kolejni synowie musieli ziemi szukać poza Wielką Brytanią.
A co z córkami?
No to, to przepraszam. No ja, ja bardzo przepraszam.
Córki w ogóle nie dziedziczyły, miały męża.
Nie, no ja... Przepraszam, czy, czy, czy ty chcesz powiedzieć, że nie znasz Dumy i Uprzedzenia, ani żadnej z książek?
Znam, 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 ale chciałem, żebyś to podkreśliła, że te córki jednak.
Tak, no to bardzo dobrze. No tak, tak, no. Tak, ale problem polega na tym, że bardzo ciekawi są aktorzy z y, rozwoju gospodarczego, bo tu na przykład prosty mechanizm i, i nie, i nie, tak, dziękuję.
Wróćmy do tych tradycji. Bo ja podzielam zdanie tutaj pana profesora Bugaja, że rzeczywiście jest tak, że Polska moim zdaniem jest w jakimś takim przełomowym momencie, tak? Bo, ponieważ no, ta, ta, ta polityka beztroski, ten, ten prezentyzm, to, cieszmy się chwilą i tak dalej, jesteśmy zieloną wyspą. No się okazało, tak jak to zwykle by, bywa, że trzeba jednak pójść do dentysty, tak? I teraz y, y, Donald Tusk miał zadecydować, komu wyrwie zęby. <clears throat> I to dużo. Czy wy, wyborcom, o, o, obecnie, nie, nie, socjal, prawda? Wszystkie, y, wszystkie jakieś socjalne rzeczy i przegra wybory. No czy też, czy też weźmie się za...
Ale obiecuje znieczulenie.
No tak, ale wziął się tak naprawdę za młodych wykształconych z dużych miast plus za, za, zamożnych. I stąd jest oczywiście ten bunt, bunt elit. Trochę tak, tak. Nie, no, tak. W każdym razie dokonał tego. Otóż, no w każdym razie jest, ja bym powiedział, taki jest, jest wybór następujący. Rzeczywiście, czy tak jak dotąd, tak? Czy tak jak dotąd, czy w jakiś sposób Inny, tak? Czy, no a to jak dotąd, no to jednak jest właśnie no, zbudowane też na pewnej filozofii, prawda, pewnego wyobrażeniu, to właśnie ten, ten rozwój regionalny, to w gruncie rzeczy jest powtórzenie w ogóle, prawda, pewnej ideologii. Otóż ja bym powiedział tak, już tak przechodzić do, do, do konkretów. No oczywiście my wszyscy mówimy, no tam rola państwa, rola tradycji i tak dalej, ale rzeczywiście można zadać, można zacząć od tego prostego pytania, kto płaci podatki, tak? I kto nie płacił podatków. I może, że ten, kto nie płacił podatków, niech zapłaci po wyborach. Niech zapłaci. A po drugie, no po, po, można pomyśleć, no, po drugie, po drugie, ja bym powiedział tak, jeżeli popatrzymy na, na, na system węgierski, na reakcję na Węgry, to jest ciekawe, jakie się, jakie się grupy zbuntowały przeciwko, bo to jest pierwszy taki rząd, ja bym powiedział tak, prekursorem tego, co się stało na Węgrzech, to było, był ten okres dwa tysiące piąty dwa tysiące siódmy, nieudany w Polsce z różnych powodów. Węgrzy są wiele silniejsi, ale to tak trochę jak w pięćdziesiątym szóstym roku, prawda? Polski państwo, potem jest powstanie węgierskie. Tym razem być może będzie ono, ono zwycięskie. Ale kto ich zaatakował? Przede wszystkim grupy wewnętrzne. Tak, no ale najpierw, najpierw była opozycja wewnętrzna, socjaldemokraci. Się okazało, że ci aktorzy zewnętrzni są gotowi korupcję, no tak oni woleliby, żeby nie było korupcji, ale jakoś mogą stworzyć jakąś absurdalną politykę gospodarczą i tak dalej, i tak dalej, prawda? Ale pewnych rzeczy nie. Nie na przykład, no właśnie, politykę, która zmierza do wzmocnienia państwa, państwa jako podmiotu też, prawda? Z jego gospodarką. I była koalicja bardzo dziwna, bo z jednej strony byli socjaldemokraci, którzy tam właśnie w mediach niemieckich słyszałem tego, plus koncerny zagraniczne, które na przykład nagle koncern medialny, który miał, ma nadawać po węgiersku jakieś filmy kręci, prawda? Po, po co, jak on może puszczać, prawda, chłam i, i tak dalej. I w odniesieniu to do Polski, ja bym powiedział tak, ja bym dla przykładu, bo mówimy ciągle o prywatyzacji, a może dla przykładu należy coś znacjonalizować. Zobaczyć, tak, nie tylko coś znacjonalizować, coś, co nie działa, co nie płaciło podatku, co nie przy...
Nie tylko O F E.
i zrobić z tego porządne przedsiębiorstwo, gdzie, prawda, porządne przedsiębiorstwo. Ja rozumiem, że nie, ale dla przykładu, dla eksperymentu, żeby, że nie, że reprywatyzację, tylko w drugą stronę. Być może, jeżeli mówimy teraz o imitacji, no ja nie wiem na ile, ja nie jestem ekonomistą, nie tego, ale wiem na przykład, że podstawą takiego systemu ekonomicznego, przecież każdy normalny obywatel Niemiec ma konto, gdzie trzyma w Sparkasse, prawda? I ten system kas oszczędnościowych jest systemem niezwykle, on jest lokalny i jest niezwykle, w przeciwieństwie do tych Volksbanks, prawda? Że on jest rzeczywiście bardzo efektywny. Również w dziedzinie gospodarki. Niemcy na przykład mają bank, który się nazywa Kraft für Wirtschaft, prawda? Który to jest państwowy bank, który finansuje inwestycje, pomysły, ciekawe inwestycje. Dlaczego Polska nie ma takiego banku?
Nie ma tak wygląda euro.
Prawda?
No to niech, to właśnie, no to ja mówię o tym, no to taki model, być może taki bank należy stworzyć. Należy stworzyć bank państwowy, który by umożliwiał, no nie wiem, bo, ponieważ ja uważam, że państwo polskie na tym etapie i w tej sytuacji powinno prowadzić, tak, powinno być aktorem. Oczywiście całkowicie się zgadzam z tymi wszystkimi głosami, to dotyczy też również tych modernizatorów. Efekt będzie zawsze inny, prawda? Bo planowanie, bo to nie chodzi o planowanie, to chodzi o to, że tak jak się na przykład bardzo subtelnie steruje nauką, nie przez dyrektywy ministra szkolnictwa wyższego, tylko przez to, że różne fundacje na różne mają pewne punkty ciężkości. I teraz powiedzmy zajmujemy się wszyscy, jest taki ciekawy region Królewiec, Kaliningrad, i tam jak ktoś chce uzyskać, napisać doktorat, to może łatwiej uzyskać stypendium na coś innego. Otóż polskie fundacje przez lata całe tego nie, robi, nie robiły w ogóle. Myśmy kiedyś złożyli po raz pierwszy pomysł, żeby to Fundacja Współpracy Polsko-Niemieckiej zajęła się pewnymi tematami, które może są dla nas istotne. Ale tak samo to dotyczy gospodarki. No dlaczego właśnie tego rodzaju są koledzy, wiadomo, mówi się na przykład, że, że polscy informatycy są bardzo dobrzy, prawda? Dlaczego nie mamy budować, no, dlaczego może premier, prezydent Rosji myśleć o modernizacji swojego jakiejś do, Dolinie Krzemowej, a premier, premier Polski nie? Więc ja bym powiedział tak, dla, może dla, warto dla przykładu właśnie tego rodzaju bank, tak? I na, przykładowa nacjonalizacja i może prawdziwie rzeczywiście służba skarbowa z prawdziwego zdarzenia. Ponieważ byłaby to implementacja prawa. Ja przypomnę, że teraz w Niemczech y, ktoś sprzedał nielegalnie uzyskane dane tam z, nie wiem, z Luksemburga czy tak dalej, oni to kupili na płytach i tak dalej. No być może to też jest jakaś, jakaś, jakaś droga. No właśnie, tak. Dziękuję.